Cześć! Kapitan English z tej strony. E, tak dla przypomnienia chcę przypomnieć, że Kapitan English rezyduje pod Warszawą, w Piasecznie, e, więc wszystkich chętnych do nauki angielskiego ze mną e, zapraszam. E, są wolne miejsca. E, pracujemy bądź w duetach, bądź w tercetach lub indywidualnie. Ewentualnie jeszcze grupy czteroosobowe też są akceptowalne. E, więc zapraszam jak najbardziej na lekcję, na konwersację. Właściwie no, mam klientów na każdym poziomie, chciałam <laughs> powiedzieć w każdej grupie wiekowej, ale nie do końca jest to prawdą, bo zapraszam dzieci, tak powiedzmy od takiego A jeden, czyli od czwartej klasy, piątej klasy podstawówki. Dobrze, dzisiaj przygotowałam, e, patrzę tutaj w moje notatki, przygotowałam e, temat dla wszystkich tych, którzy uwielbiają podróżować, prawda? E, Nadchodzą ciepłe miesiące, ale podróżujemy cały rok, w zimie jeździmy w różne miejsca, poruszamy się różnymi środkami lokomocji i o tym będzie ten dzisiejszy temat. Dobrze, więc nie przedłużając, ja już tutaj um, udostępniam nam część ekranu. Mam nadzieję, że wszyscy widzą, o czym będziemy dzisiaj mówić. Powiedzmy, kolor na dzisiaj to będzie hmm, taki powiedzmy różowiutki. Ok, so today's topic is travel. Tak? Travel. I co musimy zrobić? Oh, look at this essay and complete the gaps with one of the words or expressions from task A or B. Dobrze, nie robiliśmy task A ani B. Będzie więc zatem trudniej. Będziemy musieli zgadywać, ale nie przejmujcie się, ja będę wam pomagać. In some cases, more than one answer may be possible. You may need to change the form of some of the words. Dobrze, nie przerażamy się, się wcale, po prostu robimy ćwiczenie. Super. Dobra. Ehm, dobrze, tutaj może. Tak, nie jest nam potrzebny więcej ekran. Ok. Travel on the other side of the coin. Hmm, druga strona monety. Co to może znaczyć? Hmm. Zaraz się dowiemy. <laughs> Okay. Most of us have at some point in our lives experienced the joys of travel. Prawda? Przyjem- Większość z nas, prawda, w jakimś <clears throat> okresie naszego życia doświadczyła joys, jakby przyjemności z podróżowania. We got, we go to the, nie wiemy gdzie, to pick up our brochures. No proste. Gdzie się idzie to pick up brochures? Hmm? No. Do travel agency. Tak? Travel agency. Dobra. We <clears throat> book a two-week coś with flights and accommodation included, or if we are, hmm, we make our own way to the country and travel around from place to place with rucksack or bag. No dobrze, mamy takie fajne, długie zdanie. Dobra. Czyli co? We book a two week. Co? Poszliśmy sobie do travel agency i oni nam sprzedają jakie wakacje? Takie gotowe, prawda? Czyli jak to powiemy? Package tour. Jej! Or jeżeli jesteśmy super zdolni i chcemy sobie sami, że tak powiem, e, radzić, to jak my się nazywamy? Tacy no niezależni, wolni strzelcy, samodzielni podróżnicy, czyli independent travelers. Jeżeli będą jakieś błędy w spellingu, wybaczcie mi, ja nie jestem jakoś wyjątkowo przywiązana do spellingu. Dobra, dalej. We make sure we have all the right currency, our passport and any mm, that are necessary to get us into the country. Co? Musimy mieć, musimy się upewnić, że mamy właściwą currency, walutę, paszporty i co? Może jakieś wizy? Ho, myślę, że tak, ale zaraz zobaczymy. That are necessary to get us to the country. No tak. Czyli jak jest wiza? Visas and visas. We go to the airport and co? Czyli check in, tak? We check in at the airport. Dobra. Dalej. To się może tak jeszcze. Eee, Och, nie zniknie mi, przepraszam. O, już zniknęło, bardzo ładnie, ok. We strap ourselves into our tiny coś aircraft seats and a few hours later we coś tam from the aircraft strange new sights, smells and sounds greeting us. Dobra, czyli co? Tych malutkich e, tiny co? Aircraft seats. W jakim typie e, podróżowania samolotem e, mamy tiny seats? No, w klasie ekonomicznej, czyli econo, economy, economy class, prawda? Dobra. O, nie mogę tego podnieść, sorry, ale wiem, że to tutaj, tutaj, przy, tutaj przynależy. Aircraft seats and a few hours later we from the aircraft, czyli co jakby już nie ma nas tym, na tym aircrafcie, czyli no dobrze, to może być troszeczkę trudniejsze słówko, disembark, prawda? From the aircraft. Um, dobra. <clears throat> O, nie mogę tego przenieść, dobra. Okej, teraz tak. I co? Strange new sights, smells and sounds greeting us. Co nas wita? No po to przyjechaliśmy z naszego kraju, żeby nowe zapachy, nowe miejsca i dźwięki nas powitały. Ok, dalej. Nowadays, it seems the whole world goes on holiday at once. The age of is full of swing. Dobrze. To chyba jest taka troszeczkę krytyka całej tej sytuacji, prawda? Że um, cały świat jedzie po prostu na wakacje, prawda? I jak możemy określić to zjawisko, że wszyscy po prostu mają możliwość podróżowania i podróżują? Nazwalibyśmy to mass to, to, tourism, tak. In, is in full swing, prawda? Dobra.
But for the great majority of people around the world, travel is for them is done in the face of great adversity and hardship. Okej. Dla większości, prawda, ludzi dookoła świata, jakby którzy żyją na naszej planecie, um, travel to jest, to jest trudność, prawda? They never get to indulge in a coś tam holiday in a luxury hotel with all meals and drinks included. Dobra, czyli że co? Jeżeli jedziemy do luxury hotel i mamy all meals and drinks included, jaki to jest typ wycieczki, gdzie wszystko jest zawarte? All inclusive, tak? Dalej. They never get to explore explore the lush Amazon rainforest or the frozen wastes of the Arctic on an holiday. No. Dobrze. To jest kolejny typ um, podróżowania. Mianowicie, niektórzy lubią sobie po prostu tak bardziej mm, ekologicznie podróżować. I nazywamy to ekoturyzmem. Okay? For them, travel is a matter of life and death. Dla nich podróżowanie to życie lub śmierć. I refer, of course, to all the people escaping from their own countries or the sea move from one part of the country to another but uh, by an uncaring government or forced to find a job and seek a living whenever they can. Dobrze, czyli tutaj mamy różnego rodzaju um, powody, dla którego ludzie emigrują, prawda? I ten ktoś, I refer, ja się odnoszę oczywiście to all the, all tych wszystkich ludzi, którzy escaping from their own countries. Jak ktoś ucieka od, ze swojego własnego kraju, prawda, to on się nazywa refugee.
G, ich jest dużo, prawda? Refugees escaping from their own uh, their own countries or the moved from one part of the country to another. Dobra, i teraz mamy taką sytuację, że ludzi przemieszczamy z jednego miejsca kraju do innego, ale w, w obrębie jednego kraju, prawda? Czyli to się nazywa po polsku, jest oczywiście na to nazwa i w Polsce mieliśmy wiele takich sytuacji podczas um, po drugiej wojnie światowej, po pierwszej wojnie światowej. Przesiedlenie. Dobrze. I jeżeli to jest w środku kraju, to będzie co? Inter, inter, w środku, nally, prawda? I co oni byli? Przemieszczani, czyli displaced, prawda? Internally displaced. Super. Dobrze. A, jeszcze nie skończyliśmy. Uncaring, czyli oni są przemieszczani poprzez uncaring. O, government się nie troszczy. Wiadomo, że żaden government się nie troszczy, troszczy się tylko o to, żebyśmy płacili podatki. Dobra. Or forced to find a job and seek a living wherever they can. Dobra, i jest jeszcze jeden typ osoby, która musi migrować z kraju, to jest migrant e, ekonomiczny. Okay? Czyli powiemy jak? Połowa Polski była ekonomicznym migrantem do Wielkiej Brytanii, Irlandii i Ameryki i innych krajów zachodnich, czyli economic migrants. Ekonomiczni migranci. Migranci. Dobrze. Uuu, jeszcze mamy, tu jest ten artykuł, fajnie. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie. Ja się dobrze bawię. Can you imagine anything worse than the misery, prawda? These people must face. Czy sobie możesz wyobrazić coś gorszego niż oni jakby z czym oni się mierzą? Let's not confuse them with those who choose to live in another country and often have nice house and, and high salaries. Czyli nie mylmy tych ludzi, prawda, którzy mają fajne, nice domy, prawda, duże w innych krajach, ale pomyśleli, a przeniesiemy się na przykład, nie wiem, mamy na przykład takiego, załóżmy, oligarchę z wschodniej granicy, który myśli, a przeprowadzę się do Polski, tutaj będzie mi lepiej. I to nie jest ani refugee, ani economic migrant, tylko to jest trudne słowo. Uh, wait. Patrians. Ok. Mamy właśnie tych, jak ich nazwać właściwie. Moment. I need to help myself with a phone. One minute.
Jestem z powrotem po łyczku herbatki. E, mówiliśmy o tych osobach, które expatriates, które um, opuściły swój native kraj, kraj <laughs> swój, swój native country, expatriates. Ok, czyli no nie wiem, czy można ich nazwać powiedzmy jakimiś wygnańcami. Na pewno są, no tak jak jest tutaj to wytłumaczone, prawda? Dobra, expatriates to jest nasze słówko na dziś, super trudne. Dobra, the, um, the, wait. These people are simply desperate to survive. Dobrze, czyli ci expatriates, prawda? Nie mylmy ich z tymi, dobrze, czyli tych wygnańców, prawda? Nie mylmy z tymi, którzy live in another country and often have nice houses and high salaries. These people are simply desperate to survive. Oni muszą przeżyć. As well as losing their homes because of war or famine or other natural disasters, they must come to terms with their new environment. Dobra. Um, as well as losing their homes. Oni stracili swoje domy because of war, z powodu wojny, or famine, e, suszy, or other natural disasters, they must come to terms with their expatriates. For many, the coś tam can be too great. No, jeżeli musisz się come to terms with new environment, musisz się adaptować do nowego środowiska, które no, do zupełnie innej kultury, innego kraju, innego klimatu jest ciężkim e, orzechem do zgryzienia, to przeżywasz co? Pewien trudności adaptacyjne, które nazywamy culture shock. And while many countries with an open policy on coś tam will welcome them with open arms, others will turn them away. I tak, niektóre mają open policy, przyjdź, wszyscy zapraszamy, uh, with open arms, ale inni mówią, sorry, go, wy tu nie pasujecie, na przykład kulturowo, religijnie, jakkolwiek. Dobra, czyli co? Open policy on, o czym właściwie cały czas mówimy? O imigracji, czyli sorry, uh, policy on immigration. Dalej. These people become unwanted, unwelcome. Dobrze, jeżeli mamy kogoś, kto jest unwanted, unwelcome, mamy takie bardzo ładne, ładne wyrażenie. Jest dokładnie tak samo, jak z łaciny, jak zobaczycie. Persona non grata. Jest? Dobra, super. Even if they manage to get into a country, they will often be or repatriated. Czyli co? Może nawet jak oni się, aha, właśnie tych, którzy są persona non grata, prawda? Jeżeli oni się nawet dostaną do kraju, mogą być odesłani. E, prawda? U S A często robi sorry, you can't come in, czyli robią co? The, the or they can be deported, prawda? Their future is uncertain. To ich, ich przyszłość jest niepewna.
Something to think about, perhaps, the next time you are mm, to your five-star hotel by a palm French beach or sitting at coach on a pretty castle in the countryside. To jest takie wyzwanie dla kogoś, którzy, e, prawda, siedzą pod, e, na plaży pod palmą e, <laughs> i mają co pięciogwiazdkowe hotele. To mnie nie dotyczy. E, powinni, e, to oni, e, tylko powinni pomyśleć, no. Next time you are to your five star hotel, można do five star hotel robić, zapisywać słowa, prawda, czyli mówimy, że w hotelu się check in, prawda? Um, or sitting in a coach, prawda, siedzisz sobie wygodnie, on and so, to a pretty castle in the countryside, jedziesz autobusikiem, fajnie, do zamku in the countryside. Czyli masz jakąś wycieczkę, czyli jak wycieczka, może być trip, może być inne słówko, ale tu nam najbardziej taka pasuje, jednodniowa w tą i z powrotem. Excursion. Dobra? Słuchajcie, i w ten sposób mamy cudowny, um, cudowny artykuł, który udało nam się zakończyć w całości. Pardon. Żebyśmy sobie mogli przeskanować owe słówka, które się nam dzisiaj tutaj pojawiły. O, pięknie. Jakie to mamy słówka? Travel agency, package tour, independent travelers, visas, check-in, economy class, disembark, mass tourism, all-inclusive, eco-tourists, refugees, internally displaced, economic migrants, expatriates, culture shock, immigration, persona non grata, deported, check-in and excursion. Popatrzmy sobie na cały artykuł. Um, mamy tych słówek troszeczkę. Możecie się nauczyć bardzo dużo z dzisiejszej lekcji. Możecie teraz czytać ja je. Własne zdania. Travel agency, package i tak dalej. Dobrze, super, fajnie. Mam nadzieję, że um, Wam się lekcja podobała, um, że nauczyliśmy się coś, prawda? Um, no i że było fajnie i że się spotkamy następnym razem. Jeżeli macie jakieś propozycje tematów, don't hesitate to write to me. Napiszcie do mnie i powiedzcie, co byście chcieli. Ja oczywiście te tematy postaram się przygotować. Especially for you, okay? Dobra, fajnie. Cieszę się bardzo. Have a nice day. Speak to you soon. Bye! A i nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Będziecie informowani o najnowszych em, filmikach. Bye!